Damian Skarżyński przedstawia projekt XCOM Enemy Within Wielki Powrót Błażeja. W rolach głównych wystąpili kapral Paul Urban, kapral Bartosz Pankiewicz, szeregowa Kinga Gromadzka, szeregowa Jadwiga Wszołek i szeregowa Magdalena Cup. Witam w kolejnym odcinku. Ostatnio było naprawdę ciężko.
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy.
Rozstaliśmy się na radzie ostatnio, więc
Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
teraz wam powiem tak, że musimy...
Nie udało mi się zapoznać z wieloma egzemplarzami ich technologii, ale wiem, że gdyby obcy zamierzali podbić Ziemię, raczej nie zdołalibyśmy ich powstrzymać.
Powinno stanieć wszystko. Tak.
Podejrzewam, że oni planują coś innego.
Dowódco, nasze łącza satelitarne są obecnie w pełni wykorzystane.
Dobra, to no
Powinniśmy jak najszybciej zbudować nowe, by umożliwić umieszczanie na orbicie kolejnych satelitów.
kupimy dwie satelity. No więcej nie mogę sobie pozwolić na razie. Mam nadzieję, że jakoś szybko trafimy coś, co nam da trochę kasy. Może jakiś statek? Może. Miotacz łukowy jest, no ale to miotacz łukowy... No dobra. Fragmenty broni przebadajmy.
Dziękuję za wsparcie dla zespołu badawczego, dowódco. Nowi rekruci zostali...
Okej.
Dozór satelitarny dostępny nad Francją.
No coś się... Dobra, są uprowadzenia.
Dowódco, mamy liczne zgłoszenia trwających porwań. Ich miejsca zostały naniesione na hologlobus.
No teraz będziemy musieli iść na misję Tom. Tylko że tak. Zanim to zrobimy, zobaczmy, jakich mamy żołnierzy. O, cała elita jest dostępna. No i dobrze, i ta elita pójdzie na tę misję. Ale zanim to zrobimy, to jeszcze trzeba kupić Flowera. Kupmy Flowera. Niestety na kamizelkę już nam nie wystarczy. Musielibyśmy jednego sektoida. Dobra, sprzedajmy go. Obiecałem wam, że wam kupię tą kamizelkę, to nie mówcie mi później, że nie dotrzymuję słowa. Więc dostaniecie ode mnie kamizelkę jedną.
Czyli uprowadzenia. Jedziemy do Monachium, do Europy. Znowu na 10 się nadziejemy, ale dostaniemy jakiegoś sierżanta. No dobrze, wolałbym kasę, no ale nie będę jechał do Meksyku, gdzie będę miał zabić tylko 4 ufoków i nic mi to nie pomoże. Wolę pojechać tam, gdzie naprawdę gdzie jestem potrzebny. Dobra. Ty masz sprint? Ty masz sprint. No to Bartek, ty dostaniesz jak Flowera. Wiem, wolałbyś kamizelkę. Wiem, rozumiem cię. Ale kamizelkę damy... Kamizelkę damy tutaj. Madzia, nasz dowódca, będzie miała kamizelkę. No i chyba jesteśmy gotowi na tą misję. Nic więcej już tutaj nie wykombinuję. Wszystko jest ok. Nie mam jeszcze tych lepszych zbroi. Nie mam lepszych broni. Lecimy.
Lądownik dotarł na miejsce.
Nasz kolejny cel znajduje się w Niemczech. Aktualne doniesienia z Ziemi informują, że obcy weszli na tereny miasta. Udajmy się tam jak najszybciej i zabezpieczmy teren.
Dobra. Mam nadzieję, że to pójdzie w miarę fajnie. Okej.
Centrala, Wielkie Niebo zbliża się do miejsca uprowadzenia. Uderzeniowy 1 czeka na rozkaz desantu.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo.
Madzia pójdzie tu.
Uderzeniowy 1 może atakować wroga.
O, a to nie Madzia dowodzi.
Uważajcie na siebie.
A Paul po tamtej misji dostał taki respekt u dowództwa,
I'm all over it. Look sharp, enemies rolling up.
że od razu dowodzi. No dobra. Ojejku, na dach wyszedł. O kurde. No dobra. Widzisz go? No to spróbuj, Madzia. Okej.
No nie.
Zaczyna się nieciekawie. I widzisz, ale tylko 17.
Afirmativo.
O, stąd nie widać.
Recibido. Te estoy vigilando.
Snajper nasz. Nie wiem, gdzie tu u góry na tym dachu jest. Nie pamiętam. Gdzieś tu do góry chyba pobiegł.
Kurde, Bartek. Ryzykujemy czy nie? Ile ty masz? 63. Dobra, spróbuj. Może akurat ci się uda. No tak, jest. Jeden załatwiony. Boję się tego strasznie na dachu. Kurde, wybiegłbym tam do niego. Go załatwić. Ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie on tam jest. Na tym dachu. Dobra, to podbiegnijmy na razie tutaj.
Yes, Commander.
77. No powinno ci wystarczyć, żeby go zabić. Spróbuj. Dobra, załatwiliśmy.
Na podstawie profilu tej istoty przypuszczam, że obcy stworzyli ją do śledzenia i odnajdywania pojedynczych celów.
O kurde! Fuck!
Wszystko wskazuje na to, że ma także bardzo dobry system maskujący.
Może powinniśmy spróbować unikać tych macek.
No, niepotrzebnie się poruszyłem. Ale snajperzy są najbardziej narażeni, więc... O kurde, jeszcze sektoidy. Jeszcze mi tylko tego było potrzeba. Ze szczęścia. O, ty strzeliłeś do panka. Kinga, ty jesteś jakaś niepewna. Dobra, jestem Finman. Oj, nie, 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 nie. O kurde. Powiedz mi, że ty tam dasz radę tą rakietę jakoś zmieścić. Powiedz mi, że ty tam dasz radę jakoś tą rakietę zmieścić. Fuck. Chyba nie dasz rady. Nie ma tu nigdzie szans żadnych na tą rakietę? No nie ma. Okej.
To widzisz tego, ale to jest tylko 17%. Strasznie mało. Ty tak. Flankujesz mi tego. Tu jest 90%.
Wyruszam.
97. Madziu, mam nadzieję, że sobie poradzi z nim.
Cel zlikwidowany.
Jest ok. Powiedz mi, ile ty, Bartek, będziesz miał teraz po tym duszeniu. No nie za dużo masz.
Overwatch, aye aye.
Ty masz 82% szans na tamtego. No dobra. Najgorsze, że ta druga meduza jeszcze nam coś zrobić pewnie. Zrobi. Zrobimy to tak. Mimo wszystko walnij to. Anuluj. Dlaczego mówisz, że uszkodzi? Aha, już wiem, o co chodzi. Bo ona musi tu przelecieć przez okno, a jak okno uderzy, to wybuchnie. No dobra. W takim razie zróbmy to inaczej.
Bien.
Podbiegnijmy tu. Kogoś flankujemy. Do tego flankujemy. Ale może bym tam teraz dorzucił granata? Dorzucisz tego granata, czy nie? No dobra, to wrzuć tego granata tu.
Piña va!
Jednego zabiłaś, okej. Tego teraz widzisz. Kurde, brakuje nam ludzi. Jednego człowieka nam brakuje, żeby to wszystko zrobić.
Je vais vers la position.
Podejdź tu, widzisz tego i tego. Tamtego sektoida ładnie widzisz. No ale musimy tego się pozbyć. Zostanie nam jeszcze i tak ta meduza. Dobra, rozwaliłem go. Teraz ta druga meduza nam podleci pewnie. Dobra, ale ten był tutaj niebezpieczny, musiałem go załatwić w tej rundzie. Zostaje nam meduza i jeden sektoid. On powinien gdzieś... Uch. Ładnie nam wycedził.
No dobra. Ale nie ma tej meduzy. Już go nie flankujesz, przedtem go flankowałaś. Dobra, to w takim razie... Kinia, ty podejdź tu.
Afirmativo.
A, stąd nikogo nie widzisz.
Recibido.
No dobra.
Te estoy vigilando.
O, widzisz go! Jak pięknie! Jadzia, no to jak go widzisz, to go załatw.
Il a son compte.
Dobra, teraz tak. Madzia się tutaj cofnie i będzie się rozglądać.
Okej. Wypatruję nieprzyjaciół.
To samo zrobi tu i tu samo zrobi tu.
Moving Overwatch. Got it covered.
Aj, ale to nie, tutaj nie miał być pistolet. Choroba, tu miał być... O, ale tak się spojrzy.
Alien en mouvement. Ils attaquent de flanc.
Jednak nas tak zaszli. Troszkę inaczej sobie to myślałem, że to zrobią.
Okay.
Odrobinkę miałem inny.
Kill confirmed.
Odrobinkę myślałem, że zrobią to inaczej, że pójdzie do tego bliżej.
Afirmativo. Tengo la mercancía.
Dobra, zebraliśmy jeden melt. Dobra. A resztą idziemy do przodu.
Affirmatif.
Zostało nam tylko dwóch ufoków, to powinno nam szybko już pójść.
J'ouvre l'œil, commandant.
Wszyscy nam praktycznie naraz wyskoczyli.
I'm on it, Commander. On Overwatch.
En guardia, por supuesto.
Ciekawe, gdzie ten drugi melt był.
Broń gotowa.
A nasi szturmowcy zostali z tyłu. Fajnie. Żołnierze, którzy mają iść na pierwszej linii, siedzą z tyłu. No dobra, no to musimy to sprawdzić tutaj.
Moving out.
Okej, nic tu nie ma.
Tak jest, wykonuję.
No to jedziemy do środka. Są jakieś drzwi? Tam są drzwi, no dobra. To tam do nich trzeba podejść.
Roger that.
Okej, tego drugiego meldu raczej nie zdołam dopaść, ale jeszcze będę próbował.
Sí, señor.
To snajper został.
No to snajper.
5 sur 5.
Tutaj. Okej, tutaj się rozglądamy.
Come get some.
Tu przeładujemy.
Let's rock.
W gruncie nie straciliśmy nikogo. No mamy dwóch rannych, ale to jeszcze do zaakceptowania.
¿Oís eso?
No to zobaczmy, co tam się dzieje. A nic nie widzimy, niestety, szkoda.
Heading there now. That's what we're looking for.
Nic? O kurde.
Voy hacia allá.
O, się fajnie przeszła. No to dobra.
Gazu.
Idziemy. Pewnie w tej kolejce się tam melt przedawni.
Bien, chef.
Ale już nie będę ryzykował.
Roger, Dodger.
Kinga jest troszkę odsłonięta, ale no, tak sobie
Poniéndome en guardia.
Roger.
stanęła, więc
I've got my eyes on.
tak musi być. O, ostatnia.
Voy.
Słychać melt, więc to jest ostatnia już tura.
Moving.
W następnej się przedawni. A nie, dwie tury. O, tu jest. To jest szansa, że go złapiemy jeszcze. O, tu mamy sprint.
Heading out.
Je vais vers la position.
Dobra.
Idę. Wypatruję nieprzyjaciół.
Prawdopodobnie zrobimy wszystkie założenia misji, na tą misję.
Come get some. On Overwatch.
Jakimś cudem.
Recibido. Estoy vigilando. Scan en cours.
Dobra, oni są tam w środku.
¿Qué ha sido ese sonido?
Więc robimy tak.
Moving to position.
Weźmiemy melt
It's been secured.
i pójdziemy tu. To jest. To jest nasz drugi szturmowiec.
Rozkaz pędzę.
Mam nadzieję, że nie otworzyłem tych drzwi. No nie, na szczęście.
On Overwatch.
En guardia, por supuesto. Je suis en route. Bien sûr, je surveille le coin.
No i wchodzimy w następnej turze.
Tam jest ich tylko dwóch, więc nie powinno być większego problemu. Aha, jeszcze ich nie widzimy. Jeszcze trochę tak niespodziewane to było z tej strony. Gdzie oni są? Na dachu? Nie, to Kinga wejdzie tam.
Estoy en marcha.
O choroba. Prawdopodobnie oni są na dachu. Gdzie jest ten mój snajper? Snajper idzie tu.
Je bouge.
A sprawdzimy jeszcze tam z tyłu, czy się nie kryją.
Heading to that location.
No dobra, tutaj chciałbym jeszcze, czekajcie, nie ma co się spieszyć. Zrobimy to tak.
Rozkaz.
Ty pobiegnij tu. A reszta niech się na razie jeszcze rozgląda.
Come get some.
J'ouvre l'œil, commandant. Recibido. Estoy vigilando.
Jest ich dwóch, no nie mogą nas jakoś zaskoczyć.
Affirmative. Covering now.
Dwóch zostało. Mamy wielokrotną przewagę nad nimi.
¿Qué ha sido ese sonido?
No dobra. Sprawdźmy, czy nie ma ich na dachu.
Moving out.
Paul pójdzie tutaj. Okej, nie ma ich na dachu. Nie ma ich na dachu. O kurde. Ale mimo wszystko wszystkimi wejdziemy na ten dach.
J'y suis déjà.
No to ładnie, ładne polowanie. Zabawa w kotka i myszkę.
Tak jest, dowódco.
Roger. I've got my eyes on.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Eyes peeled, Commander.
Ojo a visor, comandante.
Dobra, to teraz możemy tutaj wejść, sprawdzić jeszcze.
Heading to that location.
Nie ma ich tutaj. Dobra, ty dobiegniesz. Ty nie dobiegniesz. I ty też nie dobiegniesz.
Tak jest, dowódco.
Prawdopodobnie się schowali
Je me remue.
tam za tym budynkiem.
Okay.
Ojo avizor, comandante.
On Overwatch.
Je reste en observation. Wypatruję wroga.
Dobra. No prawdopodobnie tam są.
Quiet. Do you hear something?
Jest. Uuu, ale to są floatery. Floatery cię tam schowały. No patrzcie państwo. Jednego z nich spróbujemy ubić. No, tylko jednego widzimy. I go jeszcze nie ubiliśmy. No fajnie.
I'm rolling.
Idziemy tu.
I'm on it.
Kinia nie na bardzo nam się przyda. Fu, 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 fu. Dobra, ale niech tu pobiegnie.
Voy. Ojo avizor, comandante. Tak jest.
Kogoś widzisz? O, widzisz, 100%. To powinieneś jednego zabić. Tak jest.
Już nie będziesz poza.
Wszystko zgodnie z planem. A ty zmień sobie na snajperkę. Będziesz czatowała na któregoś, który wyleci do góry. Wyleciał akurat kolega. I nie trafiłaś, brawo.
J'ajuste ma visée.
Mam nadzieję, że to przeżyjesz. No Kinga to już normalne, że nie trafia.
Mierda, no puede ser. ¡Cubrid mi flanco!
Dobra, żyjesz. Ale jeszcze jeden wleciał. Nie, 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 nie.
¡Ayuda! ¡Que alguien me ayude! Uwaga na skrzydła, gnoje idą do ataku!
Straciliśmy człowieka, niestety.
I'm all over it.
Dobra, to jeszcze tu mamy ciebie.
Tak jest.
100%, no to po tobie. A jednak nie, przeżyłeś jakimś cudem. No dobra. Tak jesteś twardy.
Moving to firing position. Solid copy, Commander.
Z większymi kozakami sobie dawaliśmy radę. I koniec misji.
Better start keeping score.
Osiągnięto cele operacyjne.
No, zaczynamy tracić ludzi, więc nie jest dobrze. Ale za to zarobiliśmy nowego sierżanta, więc człowiek za człowieka. No, Kinga awansowała. No troszkę ci się poprawia, Kinga, celność, ale to idzie bardzo, bardzo powoli. O, medal dostaliśmy. Dwa medale chyba nawet dostaliśmy.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Tak, dostaliśmy dwa medale. Dostaliśmy Sokola Oko. I ten medal dajemy oczywiście Madzi, bo Madzia kolekcjonuje wszystkie medale nasze. I Orła Białego przydzielimy Paulowi za to, co on wcześniej zrobił. A jeżeli chodzi o nowego żołnierza, odporność, niewrażliwość na krytyczne, to nie, dobra, dodamy ci nie, częstotliwość strzałów i reagowanie nie tylko na ruch. O kurde, a nie, wolę jednak tą dodatkową rakietę mimo wszystko. To jest oczywiście Błażej, bo jeżeli ma pseudonim Grom, to musi być Błażej. Błażej. To zrobimy jeszcze tak. O, tu była fryzurka Błażeja akurat. Włosy mu zróbmy też takie jak ma normalnie, dobra.
I grom będzie taki. No i wszystko gra. Dziękuję Wam za ten odcinek. Widzimy się już za niedługo w kolejnym odcinku. Cześć.